Rozdział dwudziesty dziewiąty. Przyszłość tak jasna jak Boże obietnice. O godzinie dziewiątej rano dziewiętnastego września dwa tysiące pierwszego roku mój samolot wylądował we Frankfurcie. Było to prawie dokładnie cztery lata po tym, jak pierwszy raz przybyłem do Niemiec w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Gdy opuszczałem Chiny, byłem przekonany, że wkrótce moja rodzina dołączy do mnie, jednak Pan miał inny plan. Chciał nas jeszcze wiele nauczyć i przeprowadzić nas przez wiele doświadczeń, zanim zjednoczy nas jako rodzinę w tym miejscu. Po przejściu przez kontrolę celno-paszportową wyszedłem na zewnątrz i zobaczyłem, że czeka na mnie nie tylko rodzina, lecz kilkunastu niemieckich chrześcijan. Ściskaliśmy się i śmialiśmy się. Na lotnisko przybył także niemiecki ewangelista Reinhard Bonnke, którego Bóg używa w Afryce i innych częściach świata, aby przyprowadzić miliony dusz do Jezusa. Był to dla mnie wielki zaszczyt. Moja żona Deling promieniała ze szczęścia, a moje dzieci były bardzo podekscytowane. Było to cudowne zjednoczenie darowane nam przez Pana. Pojechaliśmy do domu, do miasta, w którym misja chrześcijańska wynajęła mi małe mieszkanko. Nie miałem wiele mebli, nie miałem nawet łóżka, lecz Deling i dzieci bardzo lubili to miejsce i nie chcieli szukać niczego innego od, aż do czasu, gdy będziemy znowu razem. Jak tylko weszliśmy do domu i zamknęliśmy za sobą drzwi, klęknęliśmy i razem oddaliśmy chwałę Bogu, dziękując ze łzami w oczach za Jego dobroć i łaskę. Podniosłem w górę ręce i zaśpiewałem Panu. Nie mogę powstrzymać łez radości, które napływają mi do oczu, ponieważ ręka Pańska wyprowadziła mnie z więzienia. Nie mogę się powstrzymać przed pójściem za Nim, dokądkolwiek On prowadzi, ponieważ Jego przebite ręce dają mi zwycięstwo. Kilka tygodni po moim uwolnieniu z więzienia w Birmie okazało się, że moje zdrowie bardzo ucierpiało. Z powodu picia brudnej wody i brudnego jedzenia mój organizm został zainfekowany przez pasożyty, które wychodziły z mojego ciała nawet przez skórę. Wszystko mnie swędziało. Pierwszą rzeczą, którą zrobiła moja żona, było wygotowanie moich ubrań w celu zabicia znajdujących się w nich pasożytów. Pan pomógł mi powoli dojść do zdrowia. Mogłem mieć dużo dobrego czasu z żoną i dziećmi. W końcu zaczęło wypełniać się to, o co modliła się Deling. Zaczęliśmy prowadzić bardziej ustabilizowane życie rodzinne. Deling i ja jesteśmy po ślubie dwadzieścia lat. Nasze małżeństwo jest dalekie od doskonałości, jednak mogę uczciwie powiedzieć, że nasze relacje stają się głębsze z roku na rok. Deling jest najlepszym przyjacielem, jakiego mam. Bóg wybrał mnie na swojego świadka i nakazał, bym podążał za nim drogą krzyża, wbrew wszelkim przeciwnościom. Nie mam pieniędzy i bez przerwy ścigają mnie władze. Naprawdę chcesz wyjść za mnie? Zapytałem się jej dwadzieścia lat temu, gdy była młodą dziewczyną.
Nie martw się, nigdy cię nie zawiodę, odparła. Deling była wielokrotnie wystawiana na próbę, jednak dotrzymała obietnicy i była całkowicie wierna Panu i mnie. W więzieniu spędziłem siedem z dwudziestu lat naszego małżeństwa, a ponadto ukrywałem się przez wiele kolejnych lat. Deling jest cudowną żoną i matką, jest mądrzejsza ode mnie, zawsze przypomina mi o moich słabościach, gdy dostrzega, że jestem zbyt zapracowany lub pokładam zbyt wiele zaufania w moich zdolnościach i umiejętnościach. Ma ona cichego ducha. Nigdy nie plotkuje ani nie jest przyczyną kłopotów w kościele. Posiada wielki dar uwielbiania Pana śpiewem. Podczas jednego ze spotkań w Chinach bardzo chciałem głosić kazanie, lecz ludzie mi nie pozwolili. Już dużo twoich kazań słyszeliśmy, mówili, wolelibyśmy raczej posłuchać, jak Deling śpiewa. Fakt, że teraz mieszkamy poza Chinami, nie oznacza, że tak będzie już zawsze. Nie uciekliśmy z kraju dzięki naszym własnym wysiłkom, podążając za łatwiejszym życiem. Opuściliśmy Chiny, ponieważ Bóg wyraźnie powiedział nam, że mamy to zrobić. Następnie potwierdził to, otwierając nam drzwi tak, że mogliśmy wyjechać. Chociaż jesteśmy poza granicami Chin, cały czas, jak zwykle, głosimy Ewangelię i wspieramy ruch powrót do Jerozolimy. Wiemy jednak, że prowadzenie przez Ducha Świętego przynosi wiele niespodzianek. Jezus powiedział Nikodemowi, wiatr wieje dokąd chce i szum jego słyszysz, ale nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd idzie. Tak jest z każdym, kto się narodził z ducha. Jan trzy osiem. Jeżeli twierdzimy, że szczerze podążamy za Jezusem, to musimy to czynić bez żadnych warunków i poddać swoje plany Jemu. Jeżeli Bóg pewnego dnia powie, że mamy wrócić do Chin, wrócimy. Przecież to jest takie proste. To, co mówisz, jest głupie, powiedzą niektórzy. Czy zapomniałeś już, że jesteś poszukiwanym kryminalistą i zostaniesz aresztowany natychmiast, jak tylko przyjedziesz? Nie opieramy naszego życia na ludzkiej argumentacji. Ważne jest tylko to, żebyśmy byli posłuszni Bożemu Słowu i Jego prowadzeniu w naszym życiu. Jeżeli Bóg powie nam idźcie, pójdziemy. Jeżeli powie zostańcie, zostaniemy. Kiedy jesteśmy w Jego woli, to jest najbezpieczniejsze miejsce na świecie. Deling. Po dwudziestu latach małżeństwa znam serce mojego męża. Jego serce i jego wiara są szczere. Jest on bardzo otwartą i bardzo śmiałą osobą. W ogóle nie boi się człowieka. Mówi o wszystkim, co ma w swoim sercu. Dzięki temu nigdy nie muszę domyślać się, o co mu chodzi. On jest takim, jakim go widzisz, ani mniej, ani więcej. Szanuję go za jego miłość i oddanie Bogu. Bardzo dobrze znam go z tej strony, ale są też inne, z których nie znam go aż tak dobrze, ponieważ okoliczności spowodowały, że przez większość naszego życia małżeńskiego byliśmy rozdzieleni.
Najgorsze jest to, że bardzo rzadko bywał w pobliżu, tak więc właściwie wychowywałam dzieci sama. Jednak nie wszystko było złe. Nasze życie było wypełnione trudnościami, wielkim cierpieniem i długimi okresami rozłąki, ale również wielkimi zwycięstwami, Bożą głęboką miłością i łaską, jaką ma dla nas. Dzięki dzieciom nie czułam się samotna, one były ze mną i to była dla mnie wielka pociecha. Największe doświadczenie i ból, jaki muszę znosić, to nie ubóstwo czy prześladowania ze strony niewierzących, to nie samotność. Najtrudniejsze dla mnie jest to, że Kościół zaczyna rozsiewać fałszywe pogłoski na temat mojego męża. Do dziś nie rozumiem, dlaczego niektórzy bracia potrafią być tak przebiegli w rozsiewaniu kłamstw na temat swojego brata, który szczerze próbuje służyć Panu i kochać ludzi. Jesteśmy kompletnie nikim, często powtarzał mi Yun. Nie mamy nic, z czego moglibyśmy być dumni. Nie mamy żadnych zdolności i nie mamy niczego, co moglibyśmy ofiarować Bogu. Fakt, że chciał posłużyć się nami, jest spowodowany tylko Jego łaską. To nie ma nic wspólnego z nami. Jeśli Bóg zechce powołać kogoś innego do wypełnienia swoich celów i nigdy więcej nie posłuży się nami, nie będziemy mieli powodu do narzekań. Kiedy byłam młodsza, postrzegałam Boga jako wszechmogącego uzdrowiciela, który coś dla mnie zrobił. Ale po tych wszystkich latach, których przechodziliśmy przez doliny i bolesne próby, Jezus stał się dla mnie zawsze obecnym przyjacielem, który jest ze mną przez cały czas. Z historycznej postaci stał się dla mnie żywym Bogiem. Wielokrotnie w czasie tych prób i testów upadałam na chwilę, ale On zawsze był wierny. Kiedykolwiek prosiłam Go, aby mi pomógł, zawsze to czynił. Jezus jest wszystkim, a my jesteśmy niczym. Yun, kiedy pomyślę, co Pan ma dla mnie w przyszłości, odczuwam podniecenie. To są wspaniałe czasy, aby żyć dla Jezusa. Duch Święty porusza się potężnie po całej ziemi. Dla nas jest wielkim przywilejem, że możemy zbierać żniwo czasów ostatecznych. Jestem przekonany, że moja służba będzie się nadal koncentrować głównie na ruchu powrót do Jerozolimy. To, co zaczęło się jak mały strumyczek misjonarzy wyjeżdżających z Chin, staje się szerokim strumieniem. Jestem przekonany, że wkrótce potężna rzeka pracowników opuści granice Chin, niosąc ze sobą Ewangelię. Nadal chcę przemawiać w wielu kościołach i na spotkaniach na całym świecie. Moje poselstwo do zachodniego kościoła jest takie: wróć do podstaw, po to, abyś znowu mógł usłyszeć przemawiający do ciebie głos Jezusa. Tak więc chciałbym rzucić wyzwanie nie tylko zachodniemu kościołowi, ale wszystkim wierzącym na całym świecie, by połączyli swoje ręce z naszymi w partnerstwie, byśmy szkolili, wyposażali pracowników na to wielkie żniwo, by ustanowić Boże Królestwo nie tylko w Chinach, ale wzdłuż całej drogi powrotnej do Jerozolimy. Zaczęła się era nowego Kościoła.
Wierzę, że rolą zachodniego Kościoła jest być naszym partnerem, tak abyśmy mogli razem wykonać to zadanie. Nie szukamy jałmużny, lecz partnerstwa. Tak naprawdę to nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale wiem na pewno, kto trzyma moją przyszłość w swoich rękach. Od czasu, kiedy Pan zbawił mnie jako nastolatka, moje życie jest jak ekscytująca podróż. Nigdy nie wiedziałem, co czeka mnie za najbliższym zakrętem. Pewnego dnia mogę być zabity z powodu Ewangelii w jakimś islamskim czy buddyjskim kraju. Kiedy usłyszycie taką wiadomość, proszę, nie smućcie się z mojego powodu, lecz smućcie się z powodu milionów cennych dusz, które zniewolone przez szatana żyją bez świadectwa Ewangelii. Śmierć nie jest końcem dla Bożego sługi, lecz początkiem nieopisanego życia wiecznego w obecności Jezusa. Jeśli usłyszycie, że zostałem odwołany do domu, do nieba, proszę, zajmijcie moje miejsce z Ewangelią, głoszeniem i nauczaniem grup ludzi na świecie do czasu, aż powróci Jezus. Mój Pan Jezus jest najwspanialszym przyjacielem, jakiego możesz mieć. On był i jest tak miłujący, cierpliwy i dobry dla mnie przez tak wiele lat i w tak wielu dolinach życia. Jun, ty musisz naprawdę kochać Jezusa, mówią mi ludzie. Musisz zdać sobie sprawę, że mam w swoim sercu miłość dla Jezusa tylko dlatego, że On mnie kocha. Miłujmy więc, gdyż On nas przedtem umiłował. pierwszego Jana cztery dziewiętnaście. Jezusa naprawdę warto poznać. On jest warty tego, by oddać Mu całe nasze życie. Jeśli naprawdę oddasz Mu swoje życie, nigdy nie będziesz tego żałować. Czy pójdziesz za Nim?